Skąd się wziął bankomat? Dziś to oczywistość, ale kto go wymyślił, kiedy i dlaczego? Oto historia urządzenia, które zrewolucjonizowało bankowość. Pierwszy pomysł na bankomat pojawił się w latach 60. XX wieku. Za jego twórcę uznaje się Johna Adriana Shepherda-Barrona, szkockiego wynalazcę, który w 1967 roku opracował pierwszy działający prototyp. Urządzenie zostało zainstalowane 27 czerwca 1967 roku przez Barclays Bank w Londynie. Działało na zasadzie specjalnych papierowych voucherów powiązanych z kontem klienta. Karty bankowe jeszcze nie istniały. Niezależnie od Shepherda Barrona, Luther George Simian już w 1939 roku skonstruował maszynę o podobnym założeniu, bankograf, ale projekt nie przyjął się komercyjnie. Z kolei Don Wetzel w Stanach Zjednoczonych stworzył pierwszy nowoczesny bankomat w 1969 roku, który działał z kartą magnetyczną i kodem PIN. To urządzenie zainstalowano w Chemical Bank w Nowym Jorku. Lata 70. i 80. przyniosły standaryzację. Pojawiły się pierwsze sieci bankomatowe oraz współdzielone systemy bankowe. Od lat 90. bankomaty stały się powszechne. Obsługiwały nie tylko wypłaty, ale też sprawdzanie salda, przelewy i doładowania. Nowoczesne bankomaty obsługują biometrię, karty zbliżeniowe, bezdotykowe logowanie, a niektóre nawet wypłaty na podstawie aplikacji mobilnej bez fizycznej karty. Bankomaty powstały z potrzeby zautomatyzowania wypłat gotówki poza godzinami pracy banków. Z czasem stały się symbolem samodzielności klienta i początkiem ery samoobsługowej bankowości. Dziś na świecie działa ponad 3 miliony bankomatów. Choć część z nich znika w wyniku cyfryzacji i rozwoju płatności bezgotówkowych, wiele nadal pełni kluczową rolę, zwłaszcza w krajach z ograniczonym dostępem do bankowości online. Trwają też prace nad bankomatami zasilanymi energią odnawialną, dostosowanymi do pracy w trudno dostępnych rejonach. To była krótka historia bankomatu, urządzenia, które zrewolucjonizowało finanse. Zostań na kanale po więcej szalonych faktów, nauki i historii.